Trzecie miejsce. Później biegała jeszcze Vox w Norwegii, gdzie zajęła drugie miejsce za klaczą francuską. I później wielki sukces polskiej hodowli, bo trzecie miejsce Dory Klaczy Doris Day w Nagrodzie Europy w Kolonii, w Preis von Europa na torze w Kolonii.
Teraz podchodzi Kosynier.
To patronka później dawała kilka również w hodowli dobrych koni, między innymi Dead Hita, ale nie dała swojego następcy ani następczyni, nie dała konia, który potrafiłby zwyciężyć w tych gonitwach klasycznych najwyższej kategorii.
Jeszcze Kosynier. Inden. Kosynier wszedł. Teraz Nowy Corleone. Nowy Corleone.
Dystans 2 km, wchodzi Nowy Corleone.
Dobrze. Inden. Inden, Jam Hetman i Niggard. Jeszcze nie weszły. Inden wszedł. Jam Hetman.
2 kilometry, wszyscy spodziewają się mocnego, selekcyjnego wyścigu.
Przed nim Niggard wejdzie, tak.
No nie wiemy niestety, kto tu ma robić tempo, kto będzie nadawał tempo wyścigowi, kto się poświęci, aby poprowadzić tutaj w ostrym tempie.
Bez problemów. I jeszcze Jam Hetman.
Zobaczymy, no są niby dwa konie ze stajni Damis, Surakarta i Nowy Corleone, jednego właściciela, właśnie spółka Damis jest właścicielem tych dwóch koni, może któryś z nich się poświęci i tutaj będzie liderem dla drugiego z koni z tej stajni. Jeszcze jedna uwaga, Nowy Corleone idzie pod wagą wieku, poniesie 59 kg, a ogiery tutaj pozostałe mają 3 kg ulgi wagi, to dużo na dystansie 2 km, szczególnie jeżeli wyścig będzie rozegrany w rzetelnym tempie.
Niggard. Dobrze. I ruszyły.
Wystartowały ostatni Kosynier i kto prowadzi?
Na prowadzeniu jest w tej chwili Surakarta.
No właśnie cała stajnia Damis jest na froncie.
Surakarta, Nowy Corleone, Jam Hetman, Kosynier, Inden i Niggard.
Jedynka Surakarta pod Jerzym Ochockim. Otóż za nią galopuje Nowy Corleone, dalej Kosynier, stawkę zamyka Niggard, koń numer 7, czyli prowadzi Surakarta, wzięła na siebie ciężar prowadzenia gonitwy.
Wyjście na przeciwległą prostą, nadal na czele stawki galopuje Surakarta. Nowy Corleone, Kosynier, tam ciasno jest. 1600 metrów do celownika.
To koń oznaczony numerem 1, 1, jedyna w stawce klacz, która idzie pod wagą wieku, niesie 57 kg.
Surakarta, Nowy Corleone, Kosynier z Jam Hetmanem, Inden i Niggard. Surakarta, Nowy Corleone, Kosynier, Jam Hetman, Inden i Niggard, 1400 metrów do celownika.
W siodle doświadczony dżokej Jerzy Ochocki. Cała stajnia, jedynka przed dwójką, na trzeciej pozycji Kosynier, koń numer 3 już idzie po syle.
Surakarta, 1300 metrów do celownika. Surakarta, Nowy Corleone, Kosynier, Jam Hetman, Niggard z Indenem, łeb łeb.
Mają konie do celownika jeszcze jakieś 1200 metrów. Zdecydowanie Surakarta odskoczyła na jakieś 3 długości.
Surakarta, Nowy Corleone, Jam Hetman, Kosynier, Niggard, Inden, 1000 metrów do celownika.
W drugiej pozycji jedzie Olga Nowak i Nowy Corleone, koń numer 2. Dalej Kosynier. Obok Kosyniera galopuje
Surakarta, Nowy Corleone, Jam Hetman, Kosynier, Niggard, Inden, pół zakrętu.
Jan Hetman. Za Janem Hetmanem Kosynier, Niggard i stawkę zamyka Inden.
Surakarta, Nowy Corleone. Jam Hetman jest zdecydowanie już na trzeciej pozycji, czwarty Kosynier, przesuwa do przodu się Niggard, ostatni jest Inden.
Wydaje się, że Kosynier już zaczyna słabnąć, a wyścig utrzymany jest w mocnym, rzetelnym tempie.
Za chwilę 600 metrów do celownika. Surakarta, Nowy Corleone.
Za chwilę finisz. Jedynka Surakarta wyprowadza na prostą, za nią jej towarzysz Stajenny Nowy Corleone.
I wyjście na prostą. Wyprowadza Surakarta przed Nowym Corleone.
Także w czołówce jest Jam Hetman. I walka.
Jam Hetmanem finiszują.
Jam Hetman atakuje środkiem toru.
Jam Hetman, polem Niggard.
Nowy Corleone się broni, ale od pola doskonale Nigard oraz Inden.
Osłabła Surakarta, 400 metrów do celownika, na czele stawki jest Jam Hetman.
Jam Hetman, Jam Hetman, koń numer 5.
Znakomicie finiszuje Jam Hetman, walka o drugą pozycję, włączył się tam Inden, finiszuje Niggard.
O drugie miejsce walka, ale tam doskonale Inden się włączył do walki.
Jam Hetman, Inden, Niggard, przy bandzie Kosynier dobrze idzie, jest w tej chwili trzeci, ale na czele stawki jest Jam Hetman, drugi Inden, trzeci Kosynier i celownik Jam Hetman, Inden, Kosynier, Niggard, Nowy Corleone i Surakarta.
Inden. I jeszcze Kosynier przy wewnętrznej. Niggard słabnie. Jeszcze 50 metrów wygrywa koń numer 5, Jam Hetman, drugi jest Inden numer 4, trzeci Kosynier numer 3 i czwarty jest Niggard.